Fryzjer.
Osoba pracująca w zawodzie fryzjera powinna być przede wszystkim komunikatywna, mieć dobry kontakt z osobą, która do niej przychodzi. Natomiast oczywiście powinna ją cechować duża kultura osobista, ponieważ jest to zawód bezpośredniego kontaktu z drugą osobą. Taką osobę również powinna cechować umiejętność kształcenia się ciągłego i chęci do podnoszenia kwalifikacji, jak i taka smykałka w tym zawodzie, bo to no, nie wszystkiego da się jednak wyuczyć. W tej chwili głównie strzyżenia są takie właśnie artystyczne, to nie są proste cięcia, są również modne bardzo różnego rodzaju upięcia, loki, fale. No i do tego jednak troszkę trzeba mieć zdolności, żeby się tego nauczyć. Osoba, która w tym zawodzie chce pracować, to niestety no, pracuje na nogach. Jest to zawód na pewno, który wymaga dobrej sprawności fizycznej. Osoba, która chce być fryzjerem, powinna ukończyć szkołę dwuletnią policealną albo jakiś dobry kurs fryzjerski. Natomiast no, w większości jednak w tym zawodzie uczymy się już w praktyce. Także potem odbyć jakieś praktyki w salonie czy staż i tam się dopiero uczymy zawodu. Zawód fryzjera wymaga stałego kształcenia, dlatego że jest to zawód, który się ciągle rozwija, ciągle wchodzą jakieś nowe tendencje i mody w tym zawodzie. Dlatego też umiejętności swoje trzeba kształcić na różnego rodzaju kursach, pokazach, szkoleniach, zarówno z koloryzacji, ze strzyżeń, z upięć. Każda firma wprowadza na rynek jakieś nowe swoje środki, farby i też no, trzeba umieć wybrać, który, który preparat będzie dobry. Także również takie firmy organizują szkolenia ze swoich, że tak powiem, farb, ze swoich produktów. Zapotrzebowanie na tą pracę jest duże. Jeżeli ktoś jest dobrym fachowcem, to na pewno pracę będzie miał w zawodzie. Natomiast jeżeli chodzi o warunki finansowe, to wszystko zależy od klientów. No jeżeli ma się klientów i wykonuje się ten swój zawód, to oczywiście zarobić można.
Wybrałam taki zawód, po prostu czułam, że to mi się podoba. Zawsze jak byłam dzieckiem, patrzyłam się na fryzury moich rodziców, moich sióstr, koleżanek z klasy, więc chciałam spróbować, czy się do tego nadaje. No i chyba wszystko dobrze wyszło. Długoletni mam staż pracy już. Po kilku latach zrobiłam mistrza i w międzyczasie cały czas jest doszkalanie. Zawód taki polega no przede wszystkim na fryzurach, czyli jak przychodzi klientka, klient, trzeba wiedzieć po prostu, jak tą klientkę ostrzyc, jak uczesać, czy klienta i wysłuchać przede wszystkim, co klientka chce, jaką chce fryzurę, jak chce, mniej więcej co, i trzeba jej doradzić, czy jej w tym będzie dobrze, czy nie.
Zawodu wykonywać. Na pewno trzeba przejść szkolenia zawodowe. Jeśli ktoś chce dalej się szkolić, to tak samo może iść wyżej. No i jeszcze oczywiście po iluś tam latach pracy mistrza zrobić. I można się dalej szkolić. To jest taki zawód, który się wiecznie rozwija. Ciągle wchodzą nowości, nowe trendy. Trzeba się doszkalać, tak. Trzeba być przeważnie na bieżąco. Z różnych firm nam proponują różne nowości, które musimy się zapoznać. Szkolą nas w danej dziedzinie. To jest coś ciekawego. No nie wiem, jak inni może sobie nie wyobrażają być w tym zawodzie, no ale ja sobie nie wyobrażam innego zawodu wykonywać to, co robię. Ja kocham to robić i, i to mi daje dużo satysfakcji. Dobry fryzjer, no, zawsze się jakoś tam rozwija w jakiś tam sposób. Duże są możliwości, bo można się rozwijać, tak jak mówiłam, trzeba się szkolić, żeby się rozwijać, poznawać te nowości. I widzi się po klientach, którzy przychodzą do nas, to widać, że człowiek jest znany, może robić tak samo pokazy. To jest taki zawód, który zawsze będzie i się opłaca po prostu, że jest dobry, no. I dobre pieniądze daje, już nie wspominam o kieszonkowych.
Od małego mi się to podobało. Zawsze było, było czesanie jakichś lalek, mamy, babci. Zawsze lubiłam jakieś y, zabawy lalkami, włosy, czesanie, upinanie. No i od tego się zaczęło. No i później stwierdziłam, że to chyba jednak jest to. Na tę chwilę to jestem uczennicą, więc na razie wszystkiego się uczę, dowiaduję się różnych rzeczy, wszystkiego jak to wygląda. No i, i mam nadzieję, że będzie dobrze, no i że będę w tym zawodzie pracowała dalej. Uczę się w szkole zawodowej, no i tam e, oczywiście do wybrania praktyk mamy e, przypisane różne salony, gdzie możemy pójść, zapytać. No i tam już trzeba rozmawiać z pracodawcami i wtedy dogadywać się, czy potrzebują praktykantów, czy nie. W szkole, e, pomimo tego, że mamy dwa lub trzy dni praktyk, są organizowane różne konkursy, mistrzostwa. W tym zawodzie potrzebują osób otwartych, które potrafią się dogadać z klientem, są uśmiechnięte, no i na pewno muszą mieć wyobraźnię. Chciałabym pójść do liceum później, żeby mieć to wykształcenie średnie. No później wiadomo, może jakiegoś mistrza jakby się udało, a później może swój salon.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie fryzjer, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki F R K zero jeden. Praca w zawodzie fryzjer. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy F R K zero jeden lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji F R K zero jeden egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie fryzjer. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym. Potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Egzaminacyjną Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie fryzjer. Po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Egzaminacyjną Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie fryzjer. Praca w zawodzie fryzjer. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu fryzjer po potwierdzeniu kwalifikacji F R K zero jeden. Potwierdzenie kwalifikacji F R K zero trzy. Projektowanie i wykonywanie fryzur egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego. Uzyskanie dyplomu technik usług fryzjerskich.